W tym filmie przedstawię Ci moją dokładną strategię na analizę i rozgrywanie rynku. Pogadamy sobie o wzniesieniach Fibonacciego, o linii Trap oraz o Big Guy. Wszystkie te wskaźniki, narzędzia, o których będziemy mówić, są dostępne dla Ciebie za darmo. W dalszej części filmu powiem Ci, jak je zainstalować, gdzie je pobrać, dlatego żeby już nie przedłużać, zapraszam do subskrypcji oraz do oglądania. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z wysokim ryzykiem, a decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Ok, jak część z Was wie, bo często mówię o tym na Telegramie, często mówię o tym w filmach, ja korzystam sobie właśnie ze wzniesień z poziomów Fibonacciego oraz linii Trap, a także Big Guy. Często o tych wskaźnikach mówię, nagrywałem wiele filmów o tym, ale wydaje mi się, że jest potrzebne takie podsumowanie, taki reset tych wszystkich informacji. Wielu z Was to interesuje, chcecie wiedzieć, jak z tego korzystać i tak dalej. Ja chętnie Wam takie informacje wszystkie przedstawię. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. To wszystko będzie pokazane na żywym organizmie. Jestem aktualnie w longu na Bitcoinie, na Ethereum. No i właśnie pod tą strategię, pod te narzędzia, o których będę mówił w tym filmie, odpalałem te pozycje. Tego tak na żywym organizmie dzisiaj, na realnym przykładzie będę wam to wszystko pokazywał. Nawet jak widzicie tutaj na dole, ja mam odpalonego longa na Bitcoin. Jest to bardzo mała pozycja, dlatego że jest to pozycja taka bonusowa. Ja po prostu od giełdy Bitget dostałem taki kupon 200 USDT na odpalenie longa. Giełda Bitget często takie kupony rozdaje za to, że korzystacie po prostu z tej giełdy. Ja tylko z tej giełdy korzystam i też wam ją polecam. Tym bardziej teraz jest taka fajna akcja, gdzie możecie zgarnąć czyste złoto do 10 tysięcy dolarów. No po prostu za to, że wykręcacie obrót na tej giełdzie, jest tutaj naprawdę sporo tych nagród. Tylko musicie pamiętać, żeby kliknąć dołącz, bo bez tego wam się to nie nalicza. Jeżeli jeszcze konta na tej giełdzie nie macie, no to załóżcie je z mojego linku. Jeżeli zrobisz to z mojego linku, który znajdziesz w opisie, no to będziesz jeszcze więcej otrzymywał tych kuponów, bonusów, bo zobacz, ten 400 USDT tutaj był tylko dla osób, które mają konto z mojego linku właśnie. Dodatkowo będziesz miał niższe opłaty, a także załapiesz się na bonus tradera. Jest to taka akcja, gdzie za obrót wykręcany na giełdzie ja oddaję tobie zysk z afiliacji. No i co miesiąc po prostu rozdaję takie nagrody. Możesz sobie otrzymywać do 200 dolarów co miesiąc, każdego miesiąca, po prostu za to, że tradujesz na tej giełdzie, dlatego jeżeli już używasz innej giełdy, no to myślę, warto przejść. Dla wielu z Was taki obrót jak 2 miliony może wydawać się nierealny, ale tak naprawdę wiele osób nie wie, jak to działa. A to działa w taki sposób, że jeżeli masz na przykład 2000 dolarów, odpalasz longa 50x, no to za samo odpalenie tego masz już 100 tysięcy obrotu. Później jeżeli zamykasz tego longa, no to już masz 200. Czyli to się liczy za otwarcie pozycji razy dźwignia i za zamknięcie. Jeżeli masz 10 tysięcy, no to odpalasz takiego longa, zamykasz i masz milion obrotu. Serio polecam, link do giełdy Bitget znajdziesz w opisie. Ok, a teraz wracamy do naszych narzędzi. Myślę, że możemy zacząć sobie od poziomów, od wzniesień Fibonacciego. Ja tutaj nie chcę się jakoś szczegółowo rozgadywać o tym, czym jest ten ciąg Fibonacciego, jak działa i tak dalej.
Jest kilka wersji ogólnie tych poziomów Fibonacciego, kilka wersji tych wskaźników. Ja korzystam z tego najbardziej podstawowego, najprostszego. No tak w skrócie to jest to ciąg matematyczny właśnie Fibonacciego. To ogólnie mówi o tym, że każda liczba to suma dwóch poprzednich, tak? Czyli 1 plus 1 to 2, 1 plus 2 to 3, 2 plus 3 to 5 i tak dalej. No to tak w skrócie, tak, to narzędzie po prostu pozwala nam wyznaczyć poziomy wsparcia oraz oporów. Dostęp do tych wzniesień Fibo znajdziesz nawet na giełdzie. Normalnie na giełdzie masz tutaj widok zwykły, taki uproszczony, no wtedy tego nie ma, a jeżeli przejdziesz sobie na TradingView, no to wtedy to jest o tutaj. Klikasz sobie tu i już masz poziomy FIBO, no bo po prostu giełdy korzystają z tego widoku TradingView, a samo TradingView to jest osobna aplikacja, osobna strona, to działa na telefonach, na komputerach, w przeglądarce też. No i ja po prostu wolę z tego korzystać niż siedzieć na giełdzie i to mierzyć, dlatego że tutaj mam też dostęp do innych swoich wskaźników, których na giełdzie zainstalować nie można. Dlatego teraz przeniesiemy się na TradingView, no i najlepiej chyba będzie na przykładach, jeżeli Ci pokażę, w jaki sposób ja z tego korzystam. Zaczniemy sobie właśnie od Ethereum, później przejdziemy na Bitcoin oraz kilka innych projektów, także myślę spokojnie to zrozumiesz. No ale na początku odpalmy sobie te wzniesienia Fibonacciego. Ten wskaźnik znajdziesz o tutaj, jeżeli tutaj sobie klikniesz. Tutaj jeszcze możesz zobaczyć, ile wersji tego jest. No ja korzystam z tej właśnie podstawowej. No i klikamy sobie i już mamy te wzniesienia odpalone, ale jak widzisz, jest tego tutaj sporo i w większości z tego tak naprawdę nie potrzebujesz, dlatego na samym wstępie warto tutaj przejść w opcję i to sobie zmodyfikować troszkę. Klikasz sobie tutaj, przechodzisz w opcję i to, co ja robię, to wywalam wszystko poza 0, 0,382, 0,618, 1 oraz 0,5. To są takie najważniejsze poziomy, z których większość traderów korzysta. Całą resztę sobie wywalamy, klikamy OK i teraz masz taki uproszczony, podstawowy, po prostu podstawowe narzędzie tutaj FIBO. No i dobra, i jak z tego korzystać? To, co chcemy wykorzystać na wykresie, to fakt, że rynki poruszają się, wykres porusza się falami. Mamy wzrosty, spadki, wzrosty, spadki i tak cały czas. No praktycznie każdy wykres wygląda podobnie, nie idzie tylko coś w górę albo tylko w dół. Po prostu takimi falami się porusza, mamy ruch impulsywny oraz korektę. No i właśnie ten ruch mierzymy poziomami, wzniesieniami Fibonacciego. Czyli tutaj mieliśmy ruch impulsywny, odpalamy sobie FIBO i od dołka tego ruchu, czyli tutaj mieliśmy sam dołek, klikamy sobie FIBO i ciągniemy go do samego szczytu. Tak samo tutaj mieliśmy ruch impulsywny, mierzymy sobie od dołka do szczytu. Podobnie tutaj od dołka do szczytu sobie ciągniemy FIBO. Oczywiście możemy też na odwrót, czyli od szczytu do dołka i to jest taka sytuacja teraz aktualna, którą właśnie rozgrywamy, dlatego myślę, warto będzie na tym przykładzie tutaj się posiłkować.
Dlatego ciągniemy sobie FIBO od szczytu tutaj do dołka i zobaczcie, co my tu mamy. No widzimy, że Ethereum odbija się od tych dwóch poziomów. Poziom 0,382 jest wyraźnym wsparciem, od którego Ethereum bardzo często się odbija. Odbija się, ale równocześnie nie może przebić poziomu 0,5. Bardzo często od tego się odbijamy. No i po prostu to wzniesienie pozwala nam określić silne wsparcie tutaj na dole oraz silny opór. No jeżeli widzimy, że cena Ethereum jest gdzieś tutaj i chcesz odpalać na przykład longa, no to warto poczekać, aż ona troszkę spadnie, zbliży się chociaż do tej linii, do naszego oporu, no bo to może oznaczać punkt zwrotny po prostu, że od tego się odbije i poleci znowu w górę. Gdzie poleci w górę? No jak widać, jest tu silny opór 0,5, więc możemy zakładać, że od tego się prawdopodobnie odbijemy. Więc to miejsce może być miejscem, aby zamknąć tego longa, ewentualnie odpalić sobie shorta. Tutaj jak widzisz, mieliśmy małą zmyłkę. Ja tutaj to rozgrywałem, właśnie to przebicie. Tutaj sobie longowałem od odbicia od tego wsparcia. Tutaj odpalałem sobie longa. Nie zamykałem go tutaj u góry, bo widziałem, że to przebiliśmy. Uznałem, że skoro przebiliśmy tak silny opór, no to polecimy już dalej do kolejnego 0,618. Tutaj bym prawdopodobnie tego longa już zamykał, gdzieś przed. No ale zobaczyłem, że to przebijamy, no to uznałem, że kurczę, w końcu jest siła, żeby lecieć wyżej, tak? Tutaj do longa dokładałem, no niestety wtedy wybuchła ta wojna, Iran, Izrael, no i po prostu spadliśmy jeszcze niżej, ale gdzie spadliśmy? Zobaczcie, do naszego właśnie oporu i to było znowu dobre miejsce, aby odpalać longa. Oczywiście te poziomy to nie jest jakaś ściana nie do przebicia, to nie jest wszystko takie co do milimetra. Widać, że często wyskakiwaliśmy poniżej albo powyżej, no ale ewidentnie po prostu gdzieś mniej więcej w tym kanale cały czas się poruszamy. Więc zobacz, ile informacji zyskujemy z tak prostego tutaj ruchu, który sobie mierzymy. Oczywiście możemy to pociągnąć nawet dalej do poprzedniego szczytu, który był praktycznie na równi z tym. No i zobacz, że poprzednim razem mieliśmy bardzo podobną sytuację. Ethereum spadło, odbiło się od tego poziomu 0,382. Odbijaliśmy się od tego bardzo często. Było to nasze wsparcie, a poziom 0,5 był silnym oporem. Odbijaliśmy się, no bujaliśmy się praktycznie tak samo jak teraz. No i w końcu, gdy była siła, odbiliśmy się ponownie od tego 0,382, przebiliśmy w końcu ten poziom 0,5 i już mogliśmy lecieć wyżej. Ja na coś podobnego liczę tutaj. Jeżeli w końcu przebijemy ten poziom, no to już będziemy mogli w końcu polecieć wyżej, no bo widać, że to jest mega silny opór, ciężko jest to przebić. Aha, jeszcze z jakiego interwału korzystać, no bo na pewno część osób o to zapyta. No ja korzystam z interwału dniowego, tak, najczęściej. Wiem, że są inwestorzy, którzy korzystają z 4-godzinnego, niżej, raczej bez sensu, ale możecie sobie popróbować, jeżeli chcecie. Dla mnie tutaj interwał dniowy to jest taka podstawa. Ok, idziemy do kolejnego przykładu. Mamy teraz Chainlink.
Gdzie byście tutaj pociągnęli FIBO? No oczywiście, że od szczytu do dołka ciągniemy sobie FIBO. Tutaj mamy bardzo ciekawy przykład, w którym wsparcie zamienia się w opór. Jest to bardzo częste, no na to też liczymy na Ethereum, tak? Tak jak mówiłem, jeżeli przebijemy to, no to zamieni się on w wsparcie. Tylko jak widać, takie delikatne przebicie nie zawsze wystarcza. Ja tutaj, no w konia mnie zrobił po prostu rynek. No i teraz zobaczcie, jak to wyglądało na linku. Spadaliśmy sobie, odbiliśmy się od poziomu 0,318. Było to po prostu wsparcie eleganckie, które przebiliśmy w dół, więc dupa. No i teraz próbujemy wracać i odbijamy się właśnie od tego poziomu 0,382, czyli nasze wsparcie zamieniło się w opór. Teraz jesteśmy niżej, jeżeli ktoś by chciał odpalać longa, no to należy mieć na uwadze, że jest duża szansa, że od tego ponownie się odbijemy. A jeżeli to przebijemy, pójdziemy wyżej, no to mamy kolejny tutaj poziom, na który musimy patrzeć, a ten prawdopodobnie zamieni się w wsparcie. Ok, idziemy dalej, tutaj mamy Solanę. Tutaj chciałem podać ten przykład, dlatego że zobaczcie, jakie tutaj mamy duże knoty. Nie zawsze jest sens mierzyć to od samego knota, od samego szczytu tutaj. Czasami lepiej jest po prostu mierzyć to od zamkniętych tutaj świec lub mniej więcej. No i tutaj podobna sytuacja, przebiliśmy 0,382, odbiliśmy się od poziomu wyżej, ten zamienił się w wsparcie, ten w opór. W końcu wsparcie zostało przebite, no i teraz nie możemy wrócić, bo jest to silny opór. Po prostu takie zamiany tutaj często występują, dlatego chciałem wam to pokazać. Jeżeli teraz otwierałbym longa na Solanie, no to miałbym na uwadze właśnie ten poziom, że możemy się od niego odbić, albo tutaj take profit mieć troszkę wcześniej, albo przynajmniej część zysku zabrać. A jeżeli przebijemy, no to ustawiłbym po prostu stop lossa niżej, no prawdopodobnie to będzie naszym wsparciem. Jeżeli chcemy być w pozycji, nie chcemy, żeby nam ją wywaliło, no to miałbym stop lossa niżej, no bo jest szansa, że po prostu od tego będziemy się odbijać. Idziemy dalej, mamy Bitcoina i to jest taki przykład, że FIBO nie zawsze ma zastosowanie, bo na Bitcoinie na przykład jest bardzo trudno pociągnąć tutaj FIBO, żeby coś uzyskać, no bo zobaczcie, jeżeli pociągniemy sobie od dołka do szczytu, na Bitcoinie jesteśmy bardzo wysoko, no nie mamy tutaj zbyt wielu informacji, tak? Oczywiście, jeżeli pociągniemy sobie tutaj w przeszłości, byśmy chcieli coś wyciągnąć, jakieś wnioski, no to możemy sobie z tego impulsu pociągnąć do szczytu. No i tutaj mamy wyznaczone na poziomie 0,382 silne wsparcie, bardzo często od tego się odbijaliśmy. No jeżeli ktoś był już tutaj w Bitcoinie, to naprawdę mógł już zauważyć tą zależność i być gotowym na to, że Bitcoin prawdopodobnie odbije się właśnie z tego poziomu. Zobaczcie, ile razy od niego się odbijaliśmy. A jeżeli został już przebity grubo, takie grube przebicia czerwone, gdzie przebijamy wszystkie poziomy, no to naprawdę jakieś duże, duże wydarzenie musiało się wydarzyć. No to jeżeli rynek jest taki normalny, poruszamy się tak normalnie, nic się nie dzieje, nie ma żadnych wojen, wydarzeń dużych, no to wtedy właśnie to FIBO fajnie działa, ale jeżeli dzieje się coś grubego, właśnie jak wybuch wojny, albo wtedy Trump z tymi cłami, no to to FIBO po prostu jest łamane. To po prostu te poziomy to nie jest jakaś ściana nie do przebicia. Także też miejcie to na uwadze, że te poziomy to nie jest ściana nie do przebicia. Jeżeli coś grubego się wydarzy na świecie, jakiś gruby news, coś po prostu, te wolumeny sprzedażowe są duże, no to po prostu przebijamy te poziomy i tyle. Aktualnie na Bitcoinie zobaczcie, że Ciężko jest tutaj coś z FIBO wyciągnąć, jesteśmy na Bitcoinie wysoko. Moglibyśmy próbować też stąd. No już prędzej coś widać, widać, że odbijaliśmy się od poziomu 0,618, następnie od 0,5 i tak dalej, ale jest to krótki interwał, dlatego na Bitcoinie w takich sytuacjach bardzo przydaje się linia Trap. Ja Trap Line mam już dodaną tutaj w TradingView, więc po prostu sobie ją odpalę. I teraz będziemy sobie mówić o wskaźniku Trap Line, później o Big Guy. Jeżeli jeszcze nie masz tych wskaźników zainstalowanych, no to koniecznie sprawdź link w opisie. Tam dodam Ci linki do filmów, w których omawiam wskaźnik Big Guy, o którym będziemy mówić za chwilę, oraz o Trap, o którym będziemy mówić teraz. Tam wszystko mówię, jak go zainstalować, gdzie go znaleźć, jak go czytać, co on robi i tak dalej. Wszystko jest krok po kroku omówione. Nie chcę się drugi raz tutaj powtarzać, teraz Ci powiem, jak po prostu ja tutaj się wzoruję nim. Tak samo Big Guy. Jeżeli Ty jeszcze tych wskaźników nie masz, no to po prostu link w opisie i tam po prostu przejdziesz sobie do filmów dedykowanych tym wskaźnikom i dowiesz się, jak je zainstalować. Jeżeli jesteś u mnie na Telegramie, a warto być, bo naprawdę staram się wartościowe rzeczy tam dodawać. Tak samo możecie śledzić wszystkie moje pozycje, ja tam wszystko opisuję krok po kroku, jak odpalam longi, czy tam shorty, na jakiej podstawie, czym się wzoruję. Właśnie mówię o tych wzniesieniach FIBO, o linii Trap, o Big Guy, wszystko opisuję, także macie też na przykładzie, w jaki sposób ja korzystam z tego, co teraz mówimy w filmie. Warto być na Telegramie, ale jeżeli już tam jesteś, no to klikasz sobie przypiętą wiadomość, darmowe wskaźniki, klikasz sobie to i to przenosi cię na stronę, na której znajdziesz wszystkie darmowe wskaźniki, z których ja korzystam. Jest tutaj opis każdego ze wskaźników, ilustracja, jak on wygląda oraz link do każdego z nich. Wszystkie są darmowe. No i właśnie na dole znajdziesz wskaźnik Trap. Tutaj masz informacje o nim oraz właśnie link do filmu, który także znajdziesz w opisie. Tak samo jest Big Guy, tak samo jest film o nim, jest opis, link. Wszystko tutaj masz. Sprawdź sobie link w opisie. Jeżeli jesteś na Telegramie, no to możesz z tej listy skorzystać. Zanim ktoś powie, że odgapiam od Łukasza Michałka, bo on korzysta z tych samych wskaźników, no to polecam wam sprawdzić, kim jest Pifagor. No, sprawdźcie sobie i tyle. Ok, mamy odpaloną linię Trap i zobaczcie, że bardzo często Bitcoin od tej linii się odbija. Ta linia Trap, tak w skrócie wam powiem, jest to średnia cena zakupu krótkoterminowych inwestorów. Dlaczego się od niej odbijamy? No to jest takie psychologiczne zjawisko, tak? Po prostu krótkoterminowcy, gdy wychodzą, zaczynają wychodzić na zero, no to już wtedy nie sprzedają, czekają na odbicie po prostu. Gdy jesteśmy pod tą linią, tak jak to było tutaj, no to wtedy najczęściej panuje strach, no bo krótkoterminowcy po prostu tutaj panikują. Ciężko jest nam wrócić ponad tą linię, także to też jest bardzo silny opór. Odbijamy się od niej, gdy już ją przebijemy, jesteśmy ponad, no to często panuje już lepszy sentyment, ale lubimy po prostu od niej się odbijać, do niej wracać. I tutaj zobaczcie coś ciekawego, jeżeli pociągniemy sobie FIBO tego impulsu na Bitcoinie, no to zobaczcie, że linia Trap połączyła nam się tutaj z linią 0,382 FIBO, która jest, można powiedzieć, wsparciem na Bitcoinie, odbijaliśmy się od niej. Nie jest takie silne wsparcie, no bo tylko kilkukrotnie to Przetestowaliśmy. No ale ja tutaj odpalałem sobie longa właśnie przez to, że dość, że była linia trap, no to jeszcze był ten poziom FIBO. Miałem tutaj zlecenie, udało się to odpalić fajnie, bo ponownie odbiliśmy się od linii trap i ponownie w longu na Bitcoinie jestem, co możesz właśnie śledzić tutaj na Telegramie, tam informuję was na bieżąco, jak wyglądają moje pozycje. I zobacz, że linia trap nagle tak wskoczyła do góry, no to dlatego, że ona aktualizuje się co tydzień. W każdy poniedziałek jest aktualizacja tej średniej ceny, więc tutaj nie mamy takiej płynnej tej średniej ceny krótkoterminowców mierzonej, tak? Tylko tak po prostu po schodkach idzie. Co poniedziałek dowiadujemy się, jaka jest średnia cena tych krótkoterminowców. No aktualnie jest to 103 656. No i możemy przypuszczać, że w kolejny poniedziałek znowu będzie skok w górę. No i to będzie kolejny poziom, który należy pilnować. Ja po prostu no, pilnuję tej linii, tak? Co poniedziałek sobie aktualizuję zlecenie longa na Bitcoinie. Jak wiecie, ja bazuję na cykliczności Bitcoina, bazuję na cykliczności globalnej płynności, dlatego póki cykl trwa, są wzrosty, jest hossa, no to ja chcę longować. A skąd longować, jeżeli tutaj ciężko jest z FIBO coś wywnioskować na Bitcoinie? No po prostu patrzę sobie na tą linię trap. Jeżeli się ona aktualizuje, po prostu w tym miejscu ustawiam sobie zlecenie na longa. Jeżeli się podniesie, no to tam ustawię i tak w kółko po prostu wzoruję się nią. A skoro ona cały czas rośnie, idziemy w górę, no to może to oznaczać jedno, czyli krótkoterminowcy cały czas kupują po wyższych cenach, ich średnia cena po prostu rośnie. I tak naprawdę o linii trap to jest tyle, dlatego że ja z niej korzystam tylko na Bitcoinie. Jeżeli spojrzymy sobie na Ethereum, to zobaczcie, że linia trap jest poniżej ceny, ale idzie w dół, tak? Czyli ta średnia cena tutaj zmniejsza się, czyli krótkoterminowcy kupują po coraz niższych cenach, ale tutaj nie mamy aż tak dużej zależności jak na Bitcoinie, no dlatego, że to Bitcoin tutaj steruje nam rynkiem, on rządzi, tak? Jeżeli Bitcoin spadnie, no to Ethereum spadnie bardziej. No i tyle, także nie ma co tutaj się wzorować, bo znajdziemy sobie jakieś, tutaj dajmy na to wsparcie, Bitcoin poleci w górę albo w dół, no i tak naprawdę nie będzie aż tak dużej zależności, linia trap po prostu do Bitcoina i tyle. Co innego wskaźnik Big Guy. I tutaj ponownie link w opisie, wskaźnik Big Guy, znajdziesz tam film, jak go zainstalować, gdzie go pobrać lub Telegram, przypięta wiadomość, darmowe wskaźniki na liście go tam znajdziesz. Mega prosto się to instaluje, to jest po prostu no 7 sekund, no dobra, może nie, <laughs> minuta, dwie i już masz to po prostu zainstalowane, wszystko za darmo. Ogólnie ten wskaźnik ma bardzo dużą skuteczność, mamy tutaj żółty trójkąt, który mówi nam o tym, aby odpalać longi, kupować, jest to taki sygnał, no tak w instrukcji jest napisane, tak, ja nie mówię, że macie zawsze to robić, tak jest w instrukcji. Ta zielona pula to jest pula po prostu zakupów, wzmożonych zakupów. Więcej o tym, jak on działa, skąd są te dane, w jaki sposób to działa, jak go czytać i tak dalej. Więcej tak szczegółowo mówiłem o tym filmie poświęconym właśnie temu wskaźnikowi, znajdziesz go w opisie. A teraz tak pokrótce tylko powiem, no bo on serio ma sporą tutaj skuteczność, ale też warto go połączyć z innymi wskaźnikami, takimi jak ten trap, jak poziomy FIBO lub inne dostępne na mojej liście darmowych wskaźników. Warto jest tam sobie zajrzeć serio.
No bo zobaczcie, on działa, tak? Tutaj był trójkąt pod zakupy, faktycznie były wzrosty, no ale myślę, że większość osób, że wiele osób liczyło po prostu na coś więcej, szybko to zostało zgaszone. Pojawiły się wzmożone zakupy, no i faktycznie były kolejne wzrosty, no ale często można zrobić w konia, no bo nie mamy informacji, jak długo te wzrosty będą trwały, kiedy one się skończą, w ogóle, no wiecie, po prostu ciężko jest tutaj się połapać. Bardziej ja z niego lubię korzystać dla takich informacji, czy warto jest kupować na tym dołku, tak? Tak jak tutaj mieliśmy silny dołek, mamy trójkąt, mega wzmożone zakupy, no to warto po prostu kupować. Później jeszcze mieliśmy kolejne trójkąty, no i faktycznie mega wystrzał na Bitcoinie. On też bardzo fajnie działa na innych projektach, na przykład na Ethereum. Ogólnie z niego korzystajcie na większych interwałach, minimum jeden dzień, możecie też tygodniówka, miesiąc i tak dalej, ale na krótszych jak godzinówki, to tam już są czary mary, już ciężko jest coś z tego wyczytać. No ale tutaj przykład z życia wzięty, odpalałem longa na Ethereum właśnie pod ten wskaźnik, stricte pod ten wskaźnik. Po prostu zobaczyłem wzmożone zakupy na Ethereum tutaj. Tutaj ciężko było coś z Fibo wyciągnąć. Zobaczcie, ja starałem się naprawdę od poprzedniego szczytu, od poprzedniej hossy, od dołka tutaj nic nie było do wyciągnięcia tak naprawdę z tego, bo już byliśmy poniżej wszelkich tutaj poziomów, ale wtedy dowiedziałem się, że jest duża szansa na staking na ETF-ach, na Ethereum. Była też aktualizacja Pectra za rogiem. Po prostu pomyślałem, że to może pobudzić te Ethereum. Szukałem kolejnych potwierdzeń, no i właśnie skorzystałem z wskaźnika Big Guy. Zobaczyłem te wzmożone zakupy tutaj, brakowało trójkąta co prawda, ale zobaczcie, że te wzmożone zakupy tutaj były rozwodnione na dłuższy czas, tak? Po prostu trwały dłuższy czas, nie były takie chwilowe jak tutaj, no bo też te spadki trwały dłużej. Tutaj mieliśmy bardzo silny impuls, więc te wzmożone zakupy były silne. Ale jeżeli sumujemy to sobie do weekly, no to zobaczcie, już elegancko to wygląda. Mieliśmy wzmożone zakupy, bardzo duże, praktycznie takie na weekly były tylko na dnie bessy, no raz w poprzednim cyklu. Dlatego pomyślałem, że no odpalam longa, tutaj byłem w longu na Ethereum, gdzieś tutaj, na 1800 albo troszkę niżej. No i fajnie ten impuls udało się tutaj wyłapać. No a dalej już z Fibo sobie działam, to już wiecie, bo mówiłem to wcześniej. To nie tylko na krypto działa, nawet na rynkach tradycyjnych. <laughs> Zobaczcie tutaj S&P 500 tak samo kupowałem, to na dźwigni w dodatku, jak zobaczyłem to. Trójkąt, ogromne, silne zakupy, tutaj była ogromna po prostu panika na rynkach. Serio, dzięki temu wskaźnikowi po prostu on dodaje takiej otuchy, tak? Widzimy coś takiego, ja sobie wtedy myślałem, kurczę, faktycznie już możemy iść chyba do bessy. Mega źle to wygląda, zobaczyłem Big Guy, mówię, dobra, kupuję. A teraz zobaczmy może to, co się dzieje aktualnie i co możemy wykorzystać, nie tylko to z przeszłości. No na przykład taki Jupiter, zobaczcie, tutaj mieliśmy wzmożone zakupy, dwa trójkąty, no i faktycznie mieliśmy wzrosty. Komuś się może wydawać, że no Jupiter wcale tak dużo nie urósł, bo był znacznie wyżej. No tak, ale jeżeli chciałbyś odpalać sobie longa teraz, no to zobacz, że masz prawie 100% ruchu bazowego, a co dopiero po dźwigni. No i widać, że aktualnie dzieje się coś podobnego, dwa trójkąty, wzmożone zakupy, no nie tak duże jak tu, Ale jest to ciekawa pula, także tutaj mamy ciekawą sytuację. Solana tak samo ciekawie to wygląda. Żółty trójkąt pod zakupy, pula płynności, no i na Solanie także dzieje się coś z ETF-ami, być może to zostanie przyklepane. Mamy silny opór tutaj, no ale może być to ciekawe, żeby sobie odpalić longa na przykład pod ten poziom właśnie, no bo jest szansa, że od tego się odbijemy, tak jak to było tu. No i dobra, to by było na tyle, takie omówienie mojej strategii, moich narzędzi, z których ja korzystam. Jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie śmiało w komentarzu albo na Telegramie, chętnie jeszcze jakieś filmy tego typu nagram. Pamiętajcie, żeby zainstalować sobie linię Trap oraz Big Guy, linki macie w opisie. No oraz rozważcie założenie konta na giełdzie Bitget, no bo serio te nagrody z giełdy, te kupony oraz ten bonus tradera, który zorganizowałem. Wydaje mi się, że to jest fajna akcja, no po prostu oddaję wam zysk z afiliacji. Zarobiłem to dzięki wam, więc wam oddaję, no bo jesteście ode mnie, myślę, że spoko deal. Też macie szansę po prostu sobie coś zarobić, a w międzyczasie dostaniecie taki kupon. A w międzyczasie, jeżeli dostaniecie taki kupon, no to sobie odpalicie longa za darmo, będziecie sobie mogli przetestować te wszystkie strategie, o których tutaj mówiłem, <laughs> więc myślę, że naprawdę warto. Wszystkie linki macie w opisie. Dzięki za dzisiaj, do następnego. Cześć, cześć.